Kawasaki Vulcan S to znany i lubiany model, który już od dekady jest w ofercie Kawasaki. W zasadzie bez większych zmian. Przez to często słyszymy opinię, no, że jest stary, że ma żarówki, ma analogowy wyświetlacz. Okej, Kawasaki twierdzi, jak coś jest dobre, to po co to zmieniać? Na szczęście zdarzają się klienci, którzy chcą wprowadzić pewne zmiany w tym motocyklu, a my im chętnie pomagamy. Chciałem Wam pokazać kilka ciekawych rzeczy, które w tym Vulcanie się zmieniły. Na pierwszy rzut oka szyba dość wysoka, marki Puig plus gmole. Ciermiężne lusterka zamieniliśmy na bardzo ładne lustereczka oraz klamki krótkie od Wometecha. Wjechały grzane manetki. O, uchwyt na telefon z indukcją. Przede wszystkim co? Zmieniliśmy układ wydechowy. Motocykl przeszedł też strojenie. Układ wydechowy marki CS Racing. No, niedostępny w polskiej dystrybucji, więc trzeba było ściągać z zagranicy, ale naprawdę robi robotę. Skróciliśmy mu ogon na krótkie mocowanie tablicy RNG. Bardzo fajnie tutaj mu wyszczupliło ten tył. Kieruneczki również tak się prezentują. Zaraz podejdziemy do przodu. A w ogóle odpalimy, jak to wygląda. Wydajne, nieduże. Została również przerobiona lampa. To, co często też jest zarzucane, że ta stara technologia, można też takie coś zrobić, że po odpaleniu będzie widać więcej. Tył. Tył również kierunkowskazy mają podwójny zakres, czyli mogą również świecić jako stop, a nawet jako pozycja. Teraz trochę pohałasujemy. Ok, bo można ogłuchnąć, ale ta lampka naprawdę robi robotę. Także słuchajcie, jesteście otwarci na przeróżne przeróbki. Zapraszamy do rozmów. Postaramy się pomóc. Od tego jesteśmy. Cześć.